Cześć kochani. Słuchajcie, Paryż nie Paryż. O kondycję trzeba dbać. Przebieżka poranna jest. Przybiegłem specjalnie tutaj, żeby wam pokazać coś. Coś, coś fantastycznego. Zobaczcie. Widzicie to? To jest normalnie podest. Jest taras widokowy i można widzieć całą panoramę Paryża. Czekaj, zejdę niżej. Tam będzie może lepiej trochę widać. Trochę pada, ale nie ma się przejmować. Przebieżka poranna jest warta tego, aby zobaczyć to. Aby zobaczyć to. Poczekajcie, już wam pokazuję. Zobaczcie. Zobaczcie. Tam jest wieża Eiffla, no nie widać teraz. A oczywiście tutaj ta, taras widokowy też jest nie byle tuzinkowy. Tak? Piękne. Z tego miejsca życzę wam pięknego, cudownego dnia. Zdobywajcie świat. Zdobywajcie świat, bo stoi, stoi i czeka, czeka na was, tak? Trzymajcie się, wspaniałego dnia. Heja.